Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Tarocista Artemis, mam na imię Wojciech. Um, no i przychodzę do was z czymś innym, z czymś nowym, z czymś świeżym. <laughs> Mamy pierwszy dzień grudnia. A co to oznacza? Odliczamy do świąt. Zaczyna się odliczanie do świąt, więc przychodzą nam z pomocą kalendarze adwentowe. Mamy kalendarze adwentowe ze słodyczami. No, to już wiemy, dlaczego waga nam rośnie. <laughs> Mamy kalendarze adwentowe z kosmetykami. A są naprawdę przeróżne, przeróżne wersje tych kalendarzy. Ja dwa lata temu robiłem dla Was unboxing kalendarza z kryształami i w tym roku dam, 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 też mam kalendarz <laughs> adwentowy z kryształami. <laughs> No, także w zeszłym roku takiego unboxingu nie było. Był dwa lata temu. Pierwszy i wtedy to był mój pierwszy kalendarz adwentowy. No i teraz po dwóch latach ponownie go mam. Kalendarz adwentowy z Arcento, arcento kropka p l. Tak jak, jak pytacie o to, gdzie ja się zaopatruję w kryształy, poza giełdami, na które jeżdżę od czasu do czasu, to ufam tylko właścicielom i pracownikom tego sklepu. <laughs> Także jeśli oglądają ten film, to bardzo serdecznie ich pozdrawiam. Profesjonalne podejście do klienta, bardzo duża wiedza, zarówno na odległość, tak, czyli za pośrednictwem właśnie sklepu internetowego, jak i też sklepu stacjonarnego, który jest w Pszczynie. Od czasu do czasu tam jeżdżę, więc jeżeli ktoś by się <laughs> chciał też ze mną tam spotkać, no to być może będziemy mieli okazję. Um, Także dzisiaj będziemy sobie otwierać ten kalendarz. Jestem, słuchajcie, bardzo, bardzo podekscytowany. Lubię takie rzeczy. Lubię takie rzeczy, tym bardziej, że dwa lata temu nie zawiodłem się.
A to i myślę, że też w tym roku się nie zawiodę. Ten kalendarz zresztą, słuchajcie, był nawet w jednej z czołowych stacji telewizyjnych w czasie tych programów śniadaniowych. Z tego co wiem, z tego co pamiętam, program ten miał nazwę Halo tu Polsat? Coś, coś, coś takiego. Ja co prawda nie mam telewizji. Telewizji nie oglądam. Natomiast widziałem na, na relacji tutaj tego sklepu, że, że właśnie tam w trakcie programu były prezentowane różne wersje kalendarzy, różne alternatywy i że właśnie był ten z kryształami. Kryształy to jest moja miłość. Wiecie, wiecie, słuchajcie, to jest moja miłość już do takiego stopnia, że ja co jakiś czas kryształy sobie wymieniam. <laughs> Ponieważ niektóre są obecnie na wierzchu, tutaj i za mną, a niektóre są w pudełku i po prostu czekają na swoją kolej i sobie je tak przemieniam, no nie? No, także cóż, no moja kolekcja się wzbogaci, więc zapraszam do oglądania tego filmu. Zobaczymy, jaki kryształ będziemy mieli na pierwszy dzień grudnia. A... I, i co? Lecimy. Jeśli ten film Wam się spodoba, będę wdzięczny za kciuki w górę, za komentarze, a jeżeli inne materiały na moim kanale Was też zainteresują, no to zachęcam do subskrypcji, więc przechodzimy na podgląd. Tadam, tadam, jest oto i nasz kalendarz adwentowy z Artsento. Kalendarz z kryształami. Um, no słuchajcie, graficzna oprawa pudełka, rewelacja. To pudełko jest naprawdę przepiękne, przepiękny ma ten wzór, taki, taki świąteczny. Um, no słuchajcie, ja się przyznaję, że ja to pudełeczko otworzyłem, żeby sprawdzić, czy się lampki świecą. A zaświeciłem je, no i też musiałem je przymierzyć e, do kamery, <laughs> żebyście wszystko dobrze e, widzieli. Mm, także mam tutaj wypróbowany myk mniej więcej, jak ja to pudełko będę musiał po prostu ustawić. Więc co? Otwieramy. Otwieramy, słuchajcie. Tak przesunę. Teraz muszę odgiąć troszkę to. Tadam, tadam. Ojeny, jakie to jest śliczne.
Mm, przepiękne jest, przepiękne. No i jeszcze ten cukierek. <laughs> Tylko nie wiem, czy ja ten cukierek mogę otworzyć teraz, czy, czy tak niekoniecznie. Hmm. No dobrze, słuchajcie. No cóż, no ja mam słabość do słodkiego i to chyba wszyscy wiedzą, że Wojciech to jest łasuch, także my je sobie <laughs> zaraz otworzymy, tego cukiereczka. Ja też zresztą swego rodzaju jestem takim małym cukiereczkiem. No może nie takim małym, ale cudo, cudo. Tak jak widzicie, mamy odliczanie od pierwszego do dwudziestego czwartego grudnia, więc to odliczanie, tak jak dwa lata temu, tak, tak jak dwa lata temu, będziemy sobie robić na Instagramie, na TikToku i na Shortsach. Także to, co jest tutaj w środku, was na pewno <laughs> nie ominie. Także spodziewajcie się, że codziennie jakaś roleczka, jakiś shorts będzie się pojawiać. Natomiast też jeszcze jedna ważna uwaga, to jest kalendarz w wersji rozszerzonej. Ja lubię bardzo kryształy i to chyba większość z was wie, więc wybrałem sobie tę wersję rozszerzoną. Nie patrzyłem na listę w ogóle, jakie są tam kryształy do wyboru, bo kalendarz jest i w wersji podstawowej, i w wersji rozszerzonej z tego, co widziałem. Także dla mnie to jest jedna wielka niewiadoma, co tutaj będzie. To, to od razu sobie, to od razu sobie mm, ustalmy. Ale naprawdę wizualnie perfekcja. Perfekcja. I zobaczymy, czy sobie lam-, czy lampeczki tutaj mają tryby. Mo, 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 mo. Gdzie tu jest? A tu jest ten łącznik. Czy lampeczki mają tryby? <gasps> Ła! O, ho, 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 ho. Hmm, hmm, hmm. Jingle bells, jingle bells. Dobra, to może sobie zrobimy o, takie klimatyczne. No dobrze, no to słuchajcie, otworzymy sobie najpierw cukierka. <laughs> Aczkolwiek on jest tak ładnie zapakowany, że go szkoda y, otwierać, ale dobra, no. Hmm. Mam nadzieję, że tutaj jest coś słodkiego. Mam nadzieję, że jest coś słodkiego.
Bo akurat zjadłem ostatnie ptasie mleczko. <laughs> Jak to się otwiera? Są słodycze. Są słodycze. <gasps> Lizak. Mamy lizaczka Chupa Chupsa o smaku truskawkowym. Lokowanie produktu. Co tu jeszcze jest? Cukiereczek. Mhm. Będzie co ssać, będzie co cyckać. Nie wiem, czy u was też się tak mówiło. A, i mamy Haribo, żelki. No, także tych słodyczy zaraz nie będzie. <laughs> Także, yy, także tak. Dobra, to co? pierwszego grudnia. Patrzymy, co tam jest. Patrzymy. A jak widzicie, mamy takie klamereczki tutaj. Jest karteczka pierwszego grudnia, logo sklepu. No dobra. Klamerkę sobie odłożymy na bok. No i co my tutaj mamy? A, o, coś dużego. Mm. Już patrzymy, co tu jest. Otwieramy. <gasps> Mamy grzyba. <laughs> Słuchajcie, mamy grzybka. Taki oto grzybek jest pierwszego grudnia w wersji rozszerzonej kalendarza. Mm. Ciekawe, jaki to jest kamień. To znaczy, ja mam pewne podejrzenia, że nie wiem, to może być agat, ale zobaczymy zaraz. W każdym razie to jest ten nasz kamień. Fajnie, bo on może sobie stać. O, czat. Rewelacja. Rewelacja. I tutaj w środku jest karteczka. A, Wojciech wiedział. Wojciech wiedział. A nie patrzyłem w ogóle, nie zaglądałem tam do środka. Agat. Harmonia, spokój, relaks i ochrona. Słuchajcie, no po tym naszym maratonie andrzejkowym, trzydniowym, który był, no to spokój i harmonia koniecznie i relaks <laughs> musi wejść. Także, także sobie tutaj dzisiaj z grzybkiem będę pracować. A mamy taki oto piękny czerwony mm, woreczek z weluru, jak się domyślam. No dobrze, a co my tutaj mamy, słuchajcie? W kartę... A, kryształowy grzybek. Także tutaj mamy opis.
A kryształowy grzybek, uziemienia, przemia- uziemienie, przemiana, intuicja. Kryształowy grzybek jest symbolem połączenia między światem fizycznym a duchowym, ponieważ wyrasta na granicy tych dwóch sfer. Czerpie energię zarówno z ziemi, jak i z powietrza. Kamień w kształcie grzybka przede wszystkim wspiera uziemienie, harmonizuje energię duchową i materialną, a także wzmacnia poczucie stabilności. No słuchajcie, tak jak sobie patrzyłem na tego grzybka, no to stabilnie na półeczce będzie stał, będzie, będzie stał. O, pięknie, słuchajcie, stoi, jest sztywny, jest stabilny, także jest idealnie. Um, gdzie Wojciech skończył czytać? Yy, czy, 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 czy. Harmonizuje energię duchową i materialną, a także wzmacnia poczucie stabilności. Kryształowy grzybek sprzyja również procesom przemiany i wzrostu osobistego. Grzyby od wieków postrzegane były jako łączniki z tajemniczymi, nieznanymi światami, dlatego kamień o tym kształcie może wspierać rozwój intuicji i ułatwiać dostęp do podświadomej wiedzy. Mhm, no dobrze. Super. Bardzo mi się podoba, że są karteczki z kryształami. No i tak jak mówię, no, no perfekcja, perfekcja i jakość papieru, i pod kątem treści, grafiki. Ja jestem bardzo wyczulony na takie rzeczy, sam jestem perfekcjonistą. <laughs> Podobnie chyba jak właścicielka i pracownicy sklepu, <laughs> Bo to widać. Także ja jestem, ja jestem zachwycony też w tej pierwszej wersji kalendarza, w pierwszej wersji, w tej, którą miałem dwa lata temu, także były takie karteczki. No dobrze. Czyli mamy grzybka, mamy grzybka. Wojciech zgadł, że jest to agat. Także jestem mile sobą także zaskoczony. Przyjrzyjcie się jeszcze raz. Hmm. Tak on wygląda. Będzie się fajnie prezentować u mnie tutaj na półeczce z tyłu. Ja go sobie postawię, bo mam już kamienie w kształcie księżyca. Ostatnio też zaopatrzyłem się w heliotrop w kształcie smoka. No to teraz jeszcze dołączę do tego grzybek. No, także cóż, moi drodzy, mamy pierwszy dzień. Eee, już pierwszy dzień się kończy w sumie, w momencie, kiedy wy już, od, kiedy wy już oglądacie ten film.
Um, no, więc cóż, odliczamy do świąt. Odliczamy do świąt. Mam nadzieję, że te filmy też Wam się spodobają. Będzie to coś innego. W dwa lata temu zrobiłem e, też takie odliczanie. Na TikToku, jeżeli sobie przeskrolujecie e, treści, no to myślę, żebyście się do tych, e, do tych e, filmików dokopali. No czek, czek, czek. No Wojciech oczywiście e, psuja, ale to jest norma, słuchajcie. Bo ja nawet potrafię sknocić rzeczy, których się nie da sknocić. Nie, bo <laughs> zrobiłem tak, że po prostu yy, klamereczka mi się rozpadła. <laughs> Ale spokojnie, mamy, mam jeszcze spory zapas <laughs> z zeszłego roku, więc, yy, więc tak. Yy, no. No to cóż, moje drogie żaby, tyle ode mnie. Ja idę ym, lizać sobie lizaczka, cyckać sobie cukierka i zjeść żelki. Tak jak mówiłem, ich już nie będzie za pięć minut. <laughs> No i cóż, taki oto kalendarz. Piękny, cudowny, idealny. Poza tym ja tutaj widzę, słuchajcie, że szóstego, dwunastego i dwudziestego czwartego to my będziemy mieć duże gabaryty. Duże gabaryty, jeżeli chodzi o to, co jest tam w środku. Aha. Oj, duże. Będzie duże, bo są duże torebki, jest duży woreczek. Mhm. Cud, miód, malina. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Z tego co wiem, kalendarze są jeszcze w sklepie dostępne, więc wydaje mi się, że nawet jeżeli myślicie o takim prezencie gwiazdkowym, nawet, czy na Mikołaja, dla osoby, która byłaby tym zainteresowana, podjarana, myślę, że myślę, że bardzo, bardzo fajny fan, też i kolekcjonerski, też i pod kątem właśnie początków wersji podstawowej kalendarza, czy też w ramach uzupełnienia kolekcji, a przy kalendarzu w wersji a, rozszerzonej. Także ja dwa lata temu byłem bardzo zadowolony um, i myślę, że też będę zadowolony w tym roku. Także zaczynamy odliczanie, moi drodzy. A do Mikołajek, do świąt coraz bliżej.
Dajcie znać, czy taka forma kalendarzy Wam się a, podoba. Jest to coś innego. Poza tym e, też swoją <laughs> drogą, jeżeli ktoś szuka sposobu na to, żeby zrzucić parę zbędnych kilogramów, to zamiast kupowania sobie kalendarza z czekoladkami czy z jakimiś innymi słodkościami, tak właśnie a propos słodkości, nie? Oto tutaj macie, e, tutaj macie takie, prawda, e, drobiazgi dla smaku. Ale myślę, że kryształy mogą Wam fajnie zbalansować także metabolizm i wagę. <laughs> Takie, wiecie, przygotowanie przed kolacją wigilijną, no idealne. Idealne. Dobrze, ja już uciekam, bo się znowu rozgadałem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Link do, linki do kalendarzy postaram Wam się zamieścić w opisie, tak jak też wspominałem we wstępie. Będzie odnośnik do filmu sprzed dwóch lat, więc też będziecie mogli sobie tutaj porównać wizualnie, jak one się różnią. Ściskam Was bardzo, bardzo serdecznie i dziękuję za uwagę. Na razie.